Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z przyjemnością pragnę ogłosić wielkie otwarcie filmików, oczywiście zgodnie z zapowiedzią. Także wielkie fanfary i zapraszam na słuchanie i oglądanie. Pierwszy filmik będzie dotyczył pielęgnacji włosów. Wybrałam właśnie ten temat, ponieważ stwierdziłam, że, że po prostu zacznę sobie tak jakby od góry, czyli od włosków i, i, i myślę, że to w jakiś sposób będzie poukładane i, i myślę, że jakoś to mi pomoże jako nowemu YouTubeowiczkowi um, przebić drogę z tymi filmikami, ponieważ pomysłów mam dużo, a rzekłam się pierwsza nasunęły też te kosmetyki do pielęgnacji włosów. Um, Nasunął mi się też taki pomysł i myślę, że, że nie są zły. Um, Także zaczynając um, od kosmetyków do pielęgnacji włosów. Pierwszy z nich, jaki polecam, to oczywiście szampon. Um, Myślę, że wymieniam go na pierwszym miejscu, bo jest to podstawa pielęgnacji włosów. Ja osobiście, zresztą jak pewnie każdy, używam wielu, wielu, naprawdę wielu różnych szamponów. W stanie zliczyć tego naprawdę nie jestem. Natomiast mogę je podsumować jedną ogólną opinią. Dla moich włosów malowanych, puszących się, często przetłuszczających, potrzebowałam po prostu formuły, która spełniłaby w jakiś sposób wszystkie te normy. A no i nadszedł taki dzień, taki moment, że odkryłam taki szampon z najnowszej serii Pantene Pro-V Aqua Light, czyli najnowszy nabytek, najnowsze odkrycie, bo całkiem niedawno ta seria weszła. Szampon jest do włosów cienkich, przetłuszczających się, przy czym ma miano lekkiego. Myślę, że bardziej odpowiedniego znaleźć nie mogłam. I jego działanie rzeczywiście daje wrażenie lekkich włosów. Może nie do końca jest to tak, jak to jest, jest to tak, jak opisuje to reklama słynna, jak, jak po prostu jest to, jest to pokazywane, ale naprawdę te włosy są całkiem inne niż po innych szamponach. Daje się po prostu zauważyć, że rzeczywiście coś jest na rzeczy. Przede wszystkim one się nie puszą, jak to często bywa po umyciu włosów, szczególnie wtedy, gdy musimy w jakiś sposób przyspieszyć ten proces, bo gdzieś się spieszymy, więc szybko myjemy, szybko suszymy i włosy takie szybkie zabiegi muszą w jakiś sposób zaakceptować i różnie na to reagują. I myślę, że szampon im w tym pomaga, nadaje im jakąś taką pewną sprężystość. Jestem z niego bardzo zadowolona. Ogólnie myję włosy codziennie albo co dwa dni. Jednak kiedy nie wychodzę w ogóle z domu, raczej się zaszywam w domu, coś tam robię, to bez potrzeby włosy po prostu nie myję, żeby ich dodatkowo tam jakoś nie obciążać.
I widzę, że po prostu ten szampon sprawia, że, że po prostu włosy dłużej są trwałe. Na pewno dłużej y, y, mają swoją świeżość niż poprzednie szampony. Także polecam. Kolejnym y, takim kosmetykiem, i tutaj muszę powiedzieć, który wzmacnia działanie każdego szamponu, niezależnie jakiego używacie, jest całkowity hit, odżywka, jaką odkryłam całkowicie przypadkowo już jakiś czas temu. W zasadzie są to wszystkie odżywki z firmy Maxima. Mam teraz akurat taką z wyciągiem z karotenu i z lnu, ale wszystko, wszystko zależy po prostu od nas, od danej chwili, czego po prostu w tym czasie potrzebują nasze włosy, czy jakiegoś zwykłego odżywienia, jakiegoś ratunku po farbie, czy też po stylizacjach i tym podobnych po prostu rzeczach. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o tych odżywkach, jeśli kogoś po prostu to w jakiś sposób interesuje, dajcie znać. Ja tutaj tylko wspomnę, bo to jest całkowita rewelacja, reszta opisów dotyczących kosmetyków, gdzie, za ile, ile można kupić, po prostu zobaczycie na dole. Natomiast tutaj powiem, bo to jest naprawdę rewelacyjna informacja, że tysiąc mililitrów mamy od piętnastu do dwudziestu pięciu złotych, zależy od rodzaju odżywki. Także uważam, że ilość jest niesamowita, działanie jest niesamowite, cena jest minimalna. Porównując odżywki dwieście mililitrów, które kupimy za osiemdziesiąt trzy złote, nawet drożej, jest to po prostu coś niesamowitego, także serdecznie polecam. Kolejnym produktem do włosów, bez którego ja sobie konkretnie nie wyobrażam takiego procesu jakby dbania po prostu o te włoski, jest jedwab do włosów z firmy BioSilk. Terapia jedwabiem tak zwana. Wystarczy dosłownie kropla rozprowadzona na włosy poprzez dłonie i brak elektryzowania, brak jakichś takich suchych włosków, no po prostu rewelacja. E, oczywiście polecam stosowanie ciągłe, bo, bo po prostu stosowanie, że raz sobie tam użyjemy, to, to na dłuższą metę nie pokaże nam po prostu jej pełnego efektu. Jeśli już mowa o, o ładnym wyglądzie właśnie włosków, to która kobieta nie lubi pięknych, prostych włosów? Osobiście używam prostownicy dość często, tak jak już tam zresztą wcześniej gdzieś wspominałam. I polecam do prostowania znany jako profesjonalny płyn do salonów fryzjerskich, dwufazowy płyn do prostowania włosów. Myślę, że, że to, że to jest on profesjonalny, to, to nie przeszkadza, że każdy może go stosować.
Jest po prostu wyposażony w witaminę B pięć i U V A filter. Myślę, że jest naprawdę super. Wystarczy wstrząsnąć buteleczką, następnie spryskać wilgotne lub suche pasma włosów w odległości tak około dwudziestu centymetrów, później po prostu je wymodelować i tutaj za pomocą zarówno prostownicy, jak i szczotki czy suszarki. Efekt jest naprawdę super, znacznie lepiej się prostują, znacznie lepiej wyglądają, co najważniejsze, znacznie dłużej się utrzymują. Szczególnie jeżeli ktoś trzyma się zasady, że włosy przed prostowaniem najlepiej należy umyć, bo dzień już po umyciu nie mają swojej wilgotności, dzięki której tak się ładnie prostują. Wilgotność daje nam dużo przy prostowaniu i dużo nam dają płyny, termi-, po prostu płyny, które w jakiś sposób je ułatwiają. Przede wszystkim użycie takiego płynu sprawia to, że większość, że większość po prostu pali się płynu przy prostowaniu niż, niż naszego włosa. Kolejnym takim produktem do modelowania włosów, czy też dodania im objętości, oczywiście ja polecam piankę. Myślę, że u każdej kobiety w domu ona się znajdzie. Konkretnie polecam taką z firmy Nivea. Ogólnie wszystkie po prostu z tej nowej serii widzicie na obrazku, o którą serię mi chodzi. Um, Uważam, że jest to produkt niezastąpiony. Włoski są podniesione, super się układają. Kolejna rzecz, zwieńczenie jakby tych wszystkich, wszystkich kosmetyków, o których mówiłam, czyli utwardzenie każdej fryzurki, a mianowicie lakier. Ja polecam lakiery z firmy Elnett. Łatwy w użyciu, jak i łatwy w usunięciu go z włosów. No wystarczy szybko wyczesać i jest po sprawie. Ja raczej używam takich słabszych o średniej sile działania. Myślę, że to wystarczy i, i, i zawsze trzeba pamiętać, żeby tak trzydzieści centymetrów lub nawet dalej sobie od włosów je spryskiwać. Myślę, że, że to po prostu jest taki yy, profesjonalny, ale również do codziennego użytku Elnett L'Oreal. Mała zawieszka, przepraszam, już tyle mówię i mówię i, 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 i po prostu yy, troszeczkę głos ulega wycieńczeniu. Natomiast yy, co tam dalej? Yy, Kolejnym jakimś takim produktem, który bym polecała, i to jest absolutna rewelacja, kiedy nasze włoski się zmęczą, nie mamy czasu ich umyć, są przetłuszczone, zawsze stosuję tak zwany suchy szampon. Nie ma nic lepszego, oczywiście poza umyciem włosów, ale kiedy nie ma takiej możliwości, polecam ten specyfik. Konkretnie używam tego z firmy Kisby. Naturalny produkt stworzony na ekstraktach roślinnych. Jak dla mnie najlepsza wersja w aerozolu, ale to też kto co woli, kto co lubi i, i myślę, że, że to już jest kwestia waszego wyboru. Yy, <clears throat> troszeczkę się rozgadałam, natomiast myślę, że jak na pierwszy film, na pierwsze nagrywanie jakoś mi to poszło. Wiem, że troszeczkę <laughs> zawieszania się w trakcie i, i takich różnych rzeczy, ale po prostu patrzę na produkt, omawiam go, coś mi się przypomina, coś, coś po prostu mi się zapomina i coś próbuję powiedzieć, a, a czasami czegoś po prostu nie pamiętam i, i tak to wygląda. No niestety słyszycie tylko, więc yy, nie jesteście w stanie ocenić, jak to dokładnie wygląda, natomiast myślę, że, że mój głos jakoś w ten sposób Wam tutaj wystarczy. Dziękuję tym, którzy po prostu posłuchają mnie. Mam nadzieję, że mój kanał będzie miał choć jednego widza. Już niedługo kolejny filmik. Dosłownie na dniach. Tematyką będzie prawdopodobnie pielęgnacja skóry, jeszcze dokładnie jakby tego nie wiem, ale myślę, że tak jak mówiłam, po kolei będę to, to robić. Jeśli jeszcze chodzi o, o ten filmik, informacje, gdzie co kupić, za ile, konkretnie na dole, jak już wcześniej wspominałam w opisie. I jeszcze taka jedna ważna informacja. Produkty, które ja polecam, oczywiście pomagają mi. Polecam ich stosowanie, ponieważ zauważyłam w nich coś, co naprawdę jest bardzo przydatne. Ale nie gwarantuję, że pomogą każdemu i każdemu się sprawdzą tak jak po prostu mojej osobie. Także ja po prostu sugeruję, że warto wypróbować, ale każdy z Was ma inne potrzeby i, i, i to już jest Wasza decyzja, także myślę, że czymś pomogłam. W takim razie do usłyszenia, pozdrowienia, całuski, pa, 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 pa.